Tylko stare.
Tylko stary.
Polski
Chyba wejdę na chwilę do środka, bo mnie coś tam przechłodziło. O, no zimno tam trochę. Fajnie. Zaraz gotuję ostatnio.
Dawaj. Patrz nawigację sobie.
To jest ten kot, o którym było ostatnio głośno?
No to jest pies.
Jest Baskerville.
Pies Baskerville'ów.
Uważaj na ten pas.
O kurwa.
Jest mi jeszcze bardziej zimno, jak na to patrzę.
No nie.
Po prostu to jest niemożliwe.
Bliżej, bliżej światła.
Te ubrania pochłaniają całe światło.
Uważaj na pas. Patrz, nie, to ma nawigację.
No
Pali.